Dzień dobry. <clears throat> Witam ponownie wszystkich w kanale Wąski Trucker. Tym razem, panowie, w plenerze. W plenerze mam urlopik. Nie chciałem nigdy nagrywać swojej prywatności poza pracą, ale po prostu, no, jak wam to powiedzieć, spotkałem się tutaj z takimi rzeczami. Jestem w Kronwalii dokładnie, żeby było jasne. Jestem na samym końcu Kronwalii, Melberg Farm, koło Falmouth. Nie wiem, czy dobrze wypowiedziałem, chyba tak. A, no i co chciałem wam powiedzieć. Pierwsza rzecz, pierwsza rzecz. Spotkałem się z bardzo, ale to bardzo życzliwymi ludźmi. To będzie w drugiej części na temat życzliwości. E, Kronwalczycy. E, panowie, jest tu sklep. Jestem na polu kampingowym. E, gdzieś około czterech kilometrów do morza. E, jeździmy sobie oczywiście nie rowerem, tak? Człowiek za stary, żeby jeździć rowerem. Jeździmy sobie samochodem na plażę. E, no ale co dziwnego dzisiaj zauważyłem. Brakło... Nie, no dokładnie, moja żona potrzebowała tabletki przeciwbólowe. Jest tutaj taki malutki sklepik. To wam powiem jest tak. Jest tu sklepik, z tyłu za sklepikiem jest piękny dom właściciela tej całego kampingów. Cały czas ci ludzie chodzą, pracują, pytają się, czy coś potrzeba. To jest pierwszy punkt, z którym się pierwszy raz w życiu spotkałem. Z taką życzliwością ludzi. A, a druga rzecz, w tym sklepiku, panowie, tam za dużo nie jest, to trochę taka wiocha kropka p l, ale, ale co mnie bardzo pozytywnie zaskoczyło. Zaskoczyło mnie natomiast, sklep jest pusty, nie ma, nie ma nikogo przez cały dzień. Stoi skrzyneczka, bierzemy sobie towar i do tej skrzyneczki wrzucamy sobie pieniążki. Równie dobrze każdy Polak by pomyślał, kurwa, zaraz zajebie cały sklep i nikt mnie nie złapie. Tak, panowie, tak. Można, można, oczywiście, że można. Tak zwane skurwysyństwo, ale można. Eee, lecz właśnie to mnie tutaj za... Ta sytuacja mnie zaimponowała, bo ludzie sobie wierzą, ludzie sobie ufają. Ludzie sobie razem tutaj, malutka wieś, naprawdę bardzo mała społeczność, strasznie pomagają. A, no i co chciałem wam jeszcze powiedzieć. Dotarło do mnie niedawno, gdzieś przed tygodniem, pewne nagranie z takiego naszego radyjka tam trackerskiego, gdzie jeden człowiek właśnie nie zachował tych zasad. I tu chciałbym się też odnieść. Obiecywałem sobie, że nie, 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 oczywiście nie będzie żadnych, nie będzie żadnych nazwisk, nie będzie nikogo, a, kogo by tam było. Ja chcę opowiedzieć o ludziach, nie o, dokładnie o tej samej osobie, tylko o ludziach. Po prostu nienawidzę wielkiego skurwysyństwa, podpierdalania Polak Polaka do szefa. Szefie, bo ja nie umiem cofnąć, bo on nie umie cofnąć. Szefie, bo on się spóźnił na czas. Szefie, on pojechał z łysymi oponami. Szefie, on wyciąga kartę tacho. Panowie, panowie trakerzy, trzymajmy się wspólnotą. Nie trzymamy się jako Polacy, trzymajmy się jako trakerzy.
Ja wiem, że pewne osoby mogą kogoś nie lubić, ale to nie jest, to nie jest powód do podpierdalania. Ja naprawdę, jak przesłuchałem te nagranie, dotarło do mnie zresztą przypadkowo, jak przesłuchałem te na, y, nagranie, postanowiłem nie uczestniczyć więcej w takim radiu. Nie chcę tam mojego w ogóle wizerunku, nic. Eee, także jeszcze raz apelik, króciutki apelik, panowie. Naprawdę, starajmy się, <clears throat> może trochę się przejdziemy, bo dupa boli. Eee, jesteśmy w lesie, powiem wam, jesteśmy tu w lesie, z tyłu tu ognisko piękne. Dzisiaj wieczorem robimy sobie z rodzinką. Eee, byliśmy już nad morzem, ale do czego? Do, wracajmy do tematu. Eee, panowie, nie róbmy tego. Starajmy się. Jeżeli nie jest nas dużo, nie jest nas dużo, naprawdę. Nasza rodzina truckerska nie jest nas dużo. Pomagajmy sobie w trasie, pomagajmy sobie poza nią. Ale no, błagam, nie róbmy takiego skurwysyństwa, żeby ktoś, jak kogoś ktoś nie lubi, czy ma do niego, niech mu powie w oczy, a jak nie, to niech przynajmniej tego publicznie nie ogłasza. Ja wiem, że teraz ktoś by powiedział, Wąski, ty też robisz to publicznie. Tak. Napiętnuję skurwysyństwo, proszę państwa. Napiętnuję skurwysyństwo. Powiem wam dlaczego. Ja emigrowałem w latach, koniec lat dziewięćdziesiątych, tak? Początek dwutysięcznych roku. Nie było jeszcze wiz. Oczywiście mówię do tych, co, co znają temat, do tych, co są w Wielkiej Brytanii, oczywiście nie o Polakach, którzy zostali, truckerach, którzy dalej jeżdżą w Polsce, czy tam gdziekolwiek w Europie. Nie było tutaj wiz, panowie. I co się działo? Bieganina przed policją, ucieczki, skakanie przez bramki, e, mówię do metra, żeby się dostać jakoś do pracy za uczciwe pieniądze, jedzenie potajemnie e, w marketach, e, kradzież, tak, dobrze słyszycie, kradzież. Kradzież, panowie, jedzenia, żeby przetrwać. Po to, żeby przetrwać. Kradło się ciasteczka albo, albo druga, e, albo w drugi sposób. Był taki dosyć popularny u nas emigrantów. Najeść się w markecie i wyjść najedzonym. I dzień z głowy. Więc panowie, to były lata naprawdę przetrwania. To były lata przetrwania. A to, że ktoś tam nie potrafi dobrze cofnąć, czy ktoś nie potrafi, e, nie potrafi zdążyć na czas, bo sorry, ale jedzie przepisowo, nie goni czasu, to wcale nie jest powód, żeby go podpierdalać dla szefa. Więc myślę, że mój apelek, apelek i mój przekaz został dobrze odebrany. A oczywiście <laughs> nie spodziewam się zajebistych, zajebistych komentarzy. Wąski, jaki jesteś zajebisty, kurwa, i, i w ogóle. A wręcz przeciwnie. No ale cóż, takie życie jest. Jesteśmy Polakami. Nie jesteśmy... Wszyscy się śmieją z tych Pakistańców i tak dalej. Panowie, oni mają jedną wartość. Trzymać się razem. Trzymać się razem. I to, tego naprawdę chciałbym jeszcze doznać w tym kraju, bo kiedyś tak to było. Kiedyś tak to było. Nie wiem, czemu się stało tak, że Polak dla Polaka wilkiem. Dobra panowie, no co wam tu będę tutaj pitolił. Ja wiem, że tu niektórych maptys oczywiście pozdrowienia. Chłopaki, chłopaki, yy, trackerzy, którzy oglądają mój kanał, subskrybują. Tak samo również dla was strzała. A Maptys, sorry, jeszcze raz do ciebie. <laughs> Sorry stary, że dzisiaj nie za kierownicą. Aha, no ale musiałem się wygadać, musiałem, musiałem to siebie wyrzucić. E, następny film będzie e, za kierownicą. Wracamy z urlopu e, w poniedziałek, także coś będziemy jakieś materiały skręcać. No dobra panowie, pozdrowienkę jeszcze raz dla wszystkich. Trzymajcie się szerokości, kto jeździ. A, i naprawdę bądźcie sobie ludźmi, nie wilkami. Dziękuję bardzo. Siła.